Powrót skina, e, który mm, można powiedzieć e, jest nowym skinem, w sensie może nie nowym skinem, ale e, jest to nowy styl do tego skina i powrócił, jeżeli się nie mylę, on pierwszy raz do sklepu od czasu właśnie dostania drugiego nowego stylu. Jest mowa oczywiście o Ruby, e, no i wygląda ona w taki oto sposób. Ona dostała ten styl chyba na początku Winterfestu, gdzieś, jeśli się nie mylę, nie, serio, nie, nie wiem, nie jestem pewny, ale nie wiem, kiedy ona go dostała i było to na pewno niedawno, no i wróciła ona właśnie do sklepu i można sobie zakupić Ruby w takim szaro-niebieskim e, stroju. Dajcie znaka, czy wam się podoba, bo mi osobiście bardziej się podoba niż ten czerwony kolor. E, właśnie ogrywałem ostatnio do Ruby, bardzo ładna, bardzo ładna. Do tego mamy też plecak, on oczywiście też doczekał się nowego stylu. Mm. No i wygląda tak, taki niebieski e, z słuchawkami. Dajcie znaka, co o niej sądzicie. Jak dla mnie? Fajnie, fajnie, że Ruby ma dwa style, bo mm, wiecie widzowie, no zawsze fajnie, jak s- skin ma dwa style niż jeden, nie? Bo można sobie po prostu zmieniać e, co gierkę i jest spoko. Do tego mamy też pasiasty siekacz, jest to Kilof, który również dostał nowy styl, oczywiście od Ruby, i wygląda ten drugi styl w taki sposób, taki biało-niebieski. E, ciekawy, ciekawy, no dajcie znaka, no tak jak mówię, jak wam się podoba, mm, czy czerwona wersja wam się bardziej podoba, czy może ta nowa, czyli niebieska. Do tego podniebne paski, lotnia od Ruby, aczkolwiek ona nie dostała stylu, mm, jest dalej e, taka czerwona za pięćset fałdolców. Do tego powrócił doktor House, to oczywiście jest to e, doktor z siorbanych szuwarów, co nie? Które były mm, w drugim rozdziale. Jest to skinek z drugiego rozdziału pierwszego sezonu, czyli mm, właśnie, właśnie, yy, właśnie, właśnie z sezonu, w którym siorbane wyszły do, weszły do gry. Do tego mamy dwie beczki, czyli kilof za tysiąc dwieście fałdolców. Czekajcie, bo pies do mnie wskakuje, <laughs> widzowie, jest trochę przypał. Kilof za tysiąc dwieście oraz skórka do broni siorb za trzysta V-Bucksów. Do tego powrót mojego skina, czyli oczywiście, słuchajcie, krzaczora. Mamy krzaczora mm, w sklepie. E, oczywiście, no pięć styli, widzowie. Krzaczor pięć styli, wiosenny, jesienny, letni, e, zimowy i jeszcze mamy taki do tego fioletowy poli. Czekajcie, serio, bo mi pies tutaj troluje odcinek, widzowie. Do tego mamy miodowe uderzenia, czyli podwójne kilofy za osiemset fałdolców, mm, które też mają pięć styli. No i idziemy dalej. Kolejne skiny w ogóle związane z siorbem, taka ciekawostka, zobaczcie sobie, siorbentyna za tysiąc pięćset mm, fałdolców, e, profesor Siorbo za tysiąc pięćset, no naprawdę, no wszystkie skiny <laughs> związane z siorbem chyba powróciły. Do tego też kapacz za osiemset. No i idąc dalej mamy e, skiny, widzowie, mm, takie można powiedzieć przeciwieństwo, może nie siorba, ale na pewno wody, czyli jest to ogień. E, Ogniowe skiny za tysiąc pięćset, e, tutaj mamy na przykład Dominiona, e, mamy również do tego, mm, wow, jakie to głośne, płomienna bestia, e, czyli słuchajcie, e, lotnia, do tego płomienne ostrza, takie nagrzane e, do czerwoności można powiedzieć, Malis e, oraz e, widzowie diabelska gitara, czyli kilof i jeszcze do tego skórka do broni pieczęć Ognia. Jeżeli chodzi o kolejne rzeczy, no mamy powrót skina ogniskowy, jest to oczywiście spocony całkiem skinek za tysiąc dwieście, tak właśnie wygląda. Mm, chwytacz, oj przepraszam, tutaj jest chwytacz za osiemset, e, żółto, zielono, czarny. Jeżeli chodzi o emotki, Never Gonna, e, Never Gonna oczywiście z serii Ikon, Never Gonna Give You Up, Never Gonna Let You Down, jakoś tak to chyba szło, nie jestem pewny. Do tego kill off opalizujący za osiemset, e, pozycja typu T za dwieście fałdolców. No i idąc dalej mamy oczywiście skiny z Cobra Kai, czyli skiny, które są z nami już jakiś czas. Dzisiaj odbył się turniej, w sensie wczoraj e, odbył się turniej Cobra Kai. Dajcie znak, czy graliście i jak wam poszło, jeżeli graliście. No ja miałem sto dwadzieścia punktów, e, mogę wam tutaj pokazać, więc no źle mi chyba nie poszło, źle mi chyba nie poszło, sto dwadzieścia punktów zdobyłem. Mm, tak, tak to wygląda. Jeżeli chodzi, widzowie, o pakiety, e, to nie zmieniły się one. Mm, karnet bojowy, ekipa oczywiście ta sama, no i to na